Witajcie, jesteśmy tutaj z Nerchiem. Oczywiście przy okazji W C S-a jesteśmy w studiu w Kolonii, w studiu E S L-a. Witaj, Nerchio.
No cześć.
E, no właśnie, bo jutro grasz e, swoją grupę. Dzisiaj, jak widzimy, dzielnie walczy Mana, na razie wygrywa, więc jest szansa nawet na pierwsze miejsce. Powiedz, jak twoje samopoczucie przed grupą i jak czujesz się przygotowany?
No, trafiłem najtrudniejszego w sumie przeciwnika, jakiego mogłem dostać w mojej grupie, czyli Sana. No ale myślę, że będę próbował go jakoś zaskoczyć, to może się uda. No a Stardust i LifeZerg to są zdecydowanie do ogrania, no ale czy, czy to się uda, to zobaczymy jutro.
No właśnie, zobaczymy jutro, na pewno wy będziecie e, trzymać kciuki jak zawsze e, za Nerchia. No ale właśnie, powiedz mi coś o twoich celach. Czy twoim celem takim podstawowym jest W C S? Jak tam wygląda ten rok? Czy myślałeś już, e, wiesz, o kolejnych turniejach? Czy chcesz, czy da, nadal jesteś tak mocno zmo-, zmotywowany jak jakiś czas temu, jak pół roku temu, jak rok temu?
Znaczy teraz musiałem ominąć parę turniejów, no bo studia i sesja, ale później będę jeździł na turnieje Dreamhack i te, czy no wygrywać to już wiadomo, nie da się tak łatwo jak kiedyś, bo jednak więcej jest Koreańczyków w Europie i w Stanach, więc oni tutaj sobie jeżdżą i wygrywają turnieje. No ale będę się starał jak zwykle pokazywać najwięcej, szczególnie online, to zawsze, zawsze była moja domena, że tak powiem, i no a na razie ciśniemy W C S-a.
No właśnie, powiedz mi teraz e, Protozimba, jak wiadomo, no najgorzej zawsze chyba ci z tym Protosem szło. Powiedz mi, czy, czy są jakieś pomysły poza Koruptor, e, Mutalisk, czy, czy, czy nie powiesz po prostu?
Nie no, myślę, że ko-, Koruptor i Mutalist to za-, zawsze będzie też moja ulubiona strategia. Zobaczymy, czy, czy jutro w ogóle będę miał okazję użyć, bo Sun i Stardust znani są z tego, że lubią dosyć wcześnie atakować, więc do Mutalisków może nawet nie dojść. No ale to się właśnie jeszcze wszystko okaże jutro.
Dobra, powiedz mi teraz troszkę z innej beczki. Nadal naleśniki, co jest twoją ulubioną potrawą?
No nie, nie, to tak szybko się nie zmieni, więc nadal naleśniki dominują.
<laughs>
Chociaż w lecie jeszcze, jeszcze jakieś tam truskawki z makaronem też, też da się zjeść.
Tak, ja też bardzo lubię. Jeszcze z białym serem i z cukrem. Zawsze moja mama mnie uczyła takich prostych potraw i czasem sobie sam też robię. E, słuchaj, Nerchio, bo pytałem też Manę a propos innych gierek, a propos innych hobby. Powiedz mi, bo wiem, że ty też lubisz w inne gierki trochę pograć. Powiedz mi, co teraz jest na takiej, wiesz, tapecie, jeśli chodzi o ciebie, poza oczywiście StarCraftem.
No ostatnio pograłem trochę z chłopakami z Netwars w C S A, ale teraz trochę od tego odeszliśmy, to, to trochę Smite, nie wiem czy, czy ludzie to w ogóle kojarzą, ale to jest też fajna gierka. To czasami w to pogrywam oprócz StarCrafta. No.
I to tyle. A jeśli chodzi o inne hobby, e, takie wiesz, czy, czy, czy lubisz e, gdzieś tam wyjść ze znajomymi, czy raczej troszkę, wiesz, zaszywasz się w domu i...
Wiesz co, ja ze znajomymi lubię wyjść na TeamSpeaka. <laughs> To tak to, tak to już mają właśnie nerdy komputerowe, więc Więc raczej, raczej takie sprawy.
Dobra, ja ci w takim razie życzę wszystkiego dobrego, powodzenia, motywacji, bo cały czas jesteś no, najlepszym naszym graczem, obok oczywiście Grześka, który tam widzę mocno poci się, żeby wygrać pierwsze miejsce, więc trzymamy kciuki. No i oczywiście zapraszamy wszystkich, żeby zaciskali mocno kciuki także za Nerchia.